Siema. Dzisiaj dostałem nowego blata generacji szóstej z Mita, nie? No, profil dobry. No, profil mamy taki. Nie, pięć warstw. Fajna jest taka właśnie czerwona warstwa po środku. Był papier i wlepa taka z Mita, z tego, z, no, z Mita. No, tak fajny. Przesyłka w folii bąbelkowej. Trzy dni mi przyszła. No, Mit, fajna firma, dek też fajny. No i to dobrze się na nim jeździ. Tyle, że ja się będę zastanawiał tylko nie wiem jakiej generacji, czwartej, czwartej white czy piątej. Właśnie nie wiem, jaką by sobie zamówić. Piszcie w komentarzach. No. Dzięki.